Witam was serdecznie. Okej, śmigamy do poczekalni. Też nowi przeciwnicy będą, więc będzie na pewno śmiesznie. Szef powinien być na 8. piętrze. Pan czyściciel. Okej, i zwierzchnice. I finisher. Dobra. I finisher. I ciach. Wow. I nara. Ten wystrojony świętoszek w kapeluszu to nowy babyface. Nazywają go Pan Czyściciel. O, to jest nowy ja. Naszym gościom wyraźnie coś się przyśniło. Skoro tak lubią sny, zapewnicie im wieczny spoczynek. Oj. Nara. Nara. Ciebie też mamy zamknięte. I ciach. I ciach. Okej, jeszcze ktoś? Masz panel dotykowy?
Uff. Oj. Wow. Idziemy tutaj jak przez masełko. Jak na razie. Linia serwisowa jest zamknięta. I tylko ja, szanowny trzeci, mogę ją otworzyć. Koń swojej tronie, panie Babyface. To mi się przypomina strasznie Sifu. I nara. Oj. Oj. Oj! To bolało. Ale znowu mam całe życie. Myślę, że obecnym to masz zamknąć drzwi winnej, używając odrobin technologii. Drzwi nie da się otworzyć, tylko ja mam władzę, by to uczynić. Zamknięcie zrealizuje fazę B bez dalszych przeszkód. Ciekawe, jak to będzie uczucie obserwować, jak miasto wchodzi w nową erę, ze świadomością, że nie można było nic zrobić, by powstrzymać ten proces. O kurde. <laughs> Proszę, jest otwarte. O kurde. Poziom ukończony. No to bardzo szybciutko. Bardzo. SK nawet. Ale mi tutaj bardzo dobrze szło. I następny będzie wina serwisowa. Spraw, aby drony włamać się do drzwi w czasie krótszym niż 15 sekund. Rzuć w przeciwników 10 różnymi kubkami. Kubkami na śmieci, nie da się postrzelić bieżnikom. No spoko. Co my tutaj sobie odblokujemy?
To weźmiemy. Okej, no to na tym też zakończę ten odcinek i w następnym śmigamy dalej z windą serwisową. To trzymajcie się i do zobaczenia.